Nazywam się Maciej Bernatt, jestem profesorem uczelni na Uniwersytecie Warszawskim, kieruję Zakładem Europejskiego Prawa Gospodarczego oraz Centrum Studiów Antymonopolowych i Regulacyjnych. Centrum za cel stawia sobie badania, badania interdyscyplinarne nad ochroną konkurencji i prokonkurencyjną regulacją sektorową. Chodzi nam o to, żeby konsument był beneficjentem funkcjonowania rynku. Zwłaszcza istotne jest to, żeby na rynku nie występowały praktyki przedsiębiorców, które godzą, które godzą w konkurencję i w wolny rynek i ostatecznie skutkują tym, że poszkodowany, poszkodowany jest konsument. Tutaj możemy sobie wyobrazić sytuację zmowy cenowej pomiędzy producentami cementu. Ostateczny skutek takiej zmowy jest, że my jako konsumenci budujący sobie nasz wymarzony, wymarzony domek letni zapłacimy więcej za, za produkty budowlane i w tym systemie kluczową rolę odgrywa, odgrywa organ ochrony konkurencji. W Polsce jest to prezes Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumentów i centrum między innymi w swoich, w swoich badaniach stara się, stara się analizować ten system ochrony konkurencji od strony instytucjonalnej. Zależy nam, żeby organy do tego powołane stały, stały faktycznie na straży, na straży wolnej, wolnej konkurencji. Widzimy naszą rolę jako centrum, jako no, takiego sojusznika z jednej strony organu, a z drugiej strony, a z drugiej strony przedsiębiorców, którzy spotykają się z interwencją. W ostatnim czasie w moich, w moich badaniach naukowych zajmuję się związkami pomiędzy demokracją a, a rynkiem i patrzę na relacje pomiędzy, pomiędzy demokracją a gospodarką wolno, wolnorynkową właśnie z perspektywy systemu, systemu ochrony, ochrony konkurencji.